Okay. Kafeteria, drzwi od strony weaponsów.
Co?
Okej. Na górze, tak?
Wow, kurna.
A, to jest...
Dwie osoby zginęły od ostatniego meetingu.
No właśnie, ja właśnie zobaczyłem ciało w elektryku i właśnie się dziwiłem, że ty to mówiłeś.
Aha. To teraz musimy wytypować.
Czekaj, Karol nie żyje, to nam nic nie powie. Kto był ostatni? Fuck, kto był sus?
Mini, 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 mini to jest...
Jestem ja.
Mini Mini to jest Bartek.
Okej.
Karol mówił, że Demon jest sus.
Boże, ja nie mam pojęcia, który z was... Czekaj, skoro ja zobaczyłem ciało...
TGF 11 to jestem ja.
Ty właśnie zgłosiłeś. Czy to ty?
Tak. Co?
To musi być ty. No bo skoro ja zobaczyłem właśnie ciało w elektryku, a ty właśnie zabiłeś i zrobiłeś self-reporta, no to runda długo jakoś nie trwała, więc to musiałeś być
Znakomita logika. Kurna, gdzie znalazłeś ciało, mówisz?
w elektryku.
To czemu nie zareportowałeś?
Bo byłeś pierwszy.
Okej, czyli znalazłem tego, kogo zabiłeś wcześniej, a teraz chciałeś zrobić self-reporta. <laughs> I mnie o to oskarżasz. Ja dziękuję.
Bartku, zaufaj mi proszę.
Jezus, jacy wy głupi jesteście. Jacy wy głupi jesteście.
Jestem najlepszym graczem w tej grze.
O ty, czemu?
Ja pierdolę. Jacy wy głupi jesteście. Czekajcie, muszę odpisać.
No, ja tracę wiarę w was. Ja tracę. O fuck. I od nowa.
Ktoś zgasił światło? Ciało.
Żółty. Żółtego widziałem.
Kurna, kończyłem Simon Says, chuju.
Żółtego widziałem. Jak to robił.
No bo jakby staliśmy, kochani, 5 osób w jednym miejscu.
Ej, sorry, bo
Specjalnie zostałam na końcu, nie robiłam świateł, żeby zobaczyć, czy coś się stanie, ponieważ zawsze coś się dzieje, jak jest 100 osób na jednym.
my chodziliśmy razem wszyscy praktycznie ze sobą. Wszyscy w grupie. A Bartek twierdzi teraz, że ktoś widział, jak coś robił. Co robił Bartek?
Nie, Demon, zielony, naprawiał elektryka, te światła i go żółty zabił. I od razu zreportował. I jestem prawie
Nie.
No.
przekonany, że ktoś jeszcze ze mną był. Tam na górze.
No tam było 4 osoby, kochane.
Ma pan dowód?
No właśnie.
Dobrze, dobrze.
Z tego co wiem, to jedna osoba została na kamerach, czy coś w tym stylu.
Ja proponuję zrobić tak. Najpierw wywalić TV PiS, który
A potem, jeżeli nie to, to od razu emergency meeting i mini mini.
Bartka i Bartka.
A ja bym dała w ogóle na Rafała, <laughs> ponieważ Rafał.
Poza tym, ej, przepraszam, wszyscy widzieli, jak się skanowałem.
Tak, tak.
Ej, to prawda.
Okej, w sumie racja.
Wszyscy widzieli, jak się skanowałem.
Ja jeszcze miałem asa w rękawie w postaci shieldsów, więc mogłem się udowodnić.
Właśnie, które taski widać oprócz skana?
Skan, shieldsy i asteroidy.
Śmieć.
Aha.
Ja czuję się szczęściarzem, bo idealnie zrobiłem światło, jak on mnie zabił.
I śmieci.
<laughs> Wybory na pełnej kurwie.
Eee!
Przepraszam, ale byłam...
Orange kurwa zwentował. W mediku.
Co?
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 Inspektowałem sample w mediku, jak się odwróciłem, to zobaczyłem coś pomarańczowego znikającego w wentylacji, wydaje mi się. Nie sądzę, żeby to był kurna bug graficzny.
No,
Wychodziłam z Medika, bo na ciebie patrzyłam przez chwilę i nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek tam wchodził.
i ja też nikogo nie widziałem i nawet mnie tam nie było, bo byłem na dole w storage'u. Więc
A w każdym razie chciałam powiedzieć, że patrzyłam na Bartka chwilkę i nie jak robił taska, to mu się nie przesunęła ta. Chciałam
Cholera jasna, TV trwam, proszę.
Możecie skipnąć, bo... No.
Mogę kurna was zaprowadzić, jakiegoś visuala zrobić, ale ja jak zginę, to kurna wywalajcie pomarańczowego.
Nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę, ale ja nie żyję.
I co?
Wiem. I jeszcze ktoś wyszedł.
ktoś wyszedł jeszcze. A czemu wyszedł ABC? Kto to był ABC w ogóle?
Ja, mnie wyrzuciło.
A jestem ciekaw. Tak blisko. Tak blisko jak ja. Nie. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Tańczymy na zwłokach. <laughs>
Pomarańczowy!
Mówiłem, kurwa?
Na gorącym uczynku.
Mówiłem? Czy nie mówiłem? Mówiłem.
Bartek?
Mówiłeś.
Bartek, a czy jesteś pewny, że to jestem ja?
Tak, jest pewien, że to jesteś ty, ponieważ ja widziałem jego, jak wywalał śmieci, a on widział mnie.
Dobrze, ale teraz chciałbym wam coś powiedzieć. Mogę nawet na siebie zagłosować, nie ma problemu. To, że ty mnie zobaczyłeś w wencie, to był bug graficzny. Bo ja nie wyszedłem z wenta nawet.
Serio?
Tak, to był bug graficzny. Zobaczyłeś mnie w wencie przez bug.
Ale Ale byłeś tam, prawda? W sensie patrzyłeś z wenta, tylko nie wyskakiwałeś.
Tak, patrzyłem z wenta.
Dobra, skoro nas jest teraz sześciu.
No to widziałem cię w nim. Pozdrawiam.
Chyba tak.
Co za pokurwiona mapa, nie lubię na niej grać.
Impostor Among. Nie rozumiem, dlaczego to są motywy stacji w taskach, skoro to nie jest stacja nawet.
Jakiej stacji?
No nie wiem, jest na przykład nawigacja. To jest ten sam task, co jest z nawigacji, że czy tym statkiem jechać. Albo jest refuel station napisane. Jak napompowujesz paliwo. To nie robi sensu.
Tak, masz je przy dropshipie, geniuszu. Który jest statkiem zadokowanym przy tej bazie.
Mhm.
Gdzie?
Na samej górze, tam gdzie obok laboratorium, znaczy od lewej strony, czyli tam gdzie można, jak się naprawi te słupki.
No to wiem, kto tam szedł.
Mhm.
O właśnie, zobaczymy. Jej, spadł ktoś do lawy.
<laughs>
Ale przeżył.
O.
No szkoda.
Ale piątkę przeżył.
No, przynajmniej macie Wi-Fi ode mnie, bo zrestartowałem router.
Którędy się wchodzi do tego elektryka pierdolonego?
A może do wentów którędy się wchodzi.
A tu nie ma wentów, chyba tylko są dziury.
No.
Martwi nie żyją. No.
Martwi i dzieci nic nie mówią.
Dobra, powód jest prosty. Jest nas trójka, impostor zabija jednego, przegrywamy.
Jesteście naprawdę głupi.
Karol, nie.
O, jednak.
RNG to jest szmata dzisiaj. RNG to jest największa szmata.
Jeśli
Nie tylko dzisiaj.
mogę mieć kilka komentarzy.
Przepraszam.
Uno.
Przepraszam, no. Cały czas mi się podpierdalasz po prostu.
Nie, ja szanuję twoje place'y, słuchaj. Lisku, kimkolwiek byś nie był.
No, ale
Natomiast... Nie, ja szanuję twoje place'y. Natomiast piękne jest to, że miałabyś ogromnego pecha, gdyby Ocelot cię zobaczył, bo wlazł
Jest.
Ale a wiem, ale ja specjalnie wyłączyłam światła w tym momencie.
jak jeszcze... <laughs> Okej, to było taktyczne. Tego ci gratuluję.
Prawda.
Aczkolwiek... A potem, kurczę, Bartek zwołuje meetinga, jak są trzy osoby, co by nie miało najmniejszego sensu w przypadku impostora. Zważywszy na to, że...
Wiesz co, miałoby ogromny sens. Przynajmniej ja tak uważam.
Ja szczery, z całym szacunkiem, ale po prostu, Karol, ty po prostu nie lubisz Bartka i tyle.
Nie, bo...
Zawsze
No.
Ciało, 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 ciało.
przy najbliższej lepszej okazji. Zawsze bywa.
Ciało, ciało.
Gdzie?
Wow, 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 wow.
O.
Gdzie?
Na dole, na samym dole, tam ciut po lewej na dole.
Ma biednie.
Oh fuck, to nie on.
O nie!
O nie.
Aha, czyli dobra, Karol po prostu lubi zabijać Bartka.
Aha.
Tak, znaczy teraz pytanie, czy Karol to impostor, czy Karol po prostu nie lubi Bartka.
Trzymajmy się tego.
Jak się robi rakietę?
Musisz klikać parę razy na te wykrzykniki.
Klikasz TTTT. Tak.
Bartek, pamiętaj, jak następnym razem zobaczysz ciało, to nie zgłaszaj, idź sobie, przejdź sobie.
Tak, ładnie.
Tak.
<laughs> Będziesz bezpieczniejszy niż jak zgłosisz. W każdym razie jak grasz z Karolem.
Nie, bo kurwa Bartek drugi raz zrobił tak podejrzaną akcję jak dla mnie.
Co? Drugi raz podejrzane.
Ten, przy światłach. But I was close.
Jakby tylko ciebie nie widziałem. Tylko ciebie nie widziałem, po prostu.
Ta mapa jest za duża jak na naszą liczbę.
O Jezus, czemu my tutaj gramy? Przecież to jest za duże.
Tak?
Bo ja nigdy nie grałem na tej mapie, a chcę trochę polamić, żeby się wczuć w waszą skórę.
Ja chcę zobaczyć tą mapę przede wszystkim.
Dobra.
Ja też.
Idźcie sobie wszyscy, nie chcę tutaj.
Okropnie ogromna i okropnie trudna dla impostora.
A, i dlatego ci to nie odpowiada. Dobra, gdzie jest emergency meeting?
Tak.
<laughs>
Nie, nie znajdziesz tego. Jest schowany.
O, dzień dobry.
Musisz się zwentować, żeby wiesz, żeby... Dzień dobry. Dzień dobry.
Żeby zrobić emergency meeting.
Tak.